Witam Państwa, nazywam się Ewa Gulczyńska, jestem kierownikiem Kliniki Neonatologii i w tej chwili znajdujemy się w Klinice Neonatologii Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki. Neonatologia w Instytucie pracuje już od 1989 roku i w tym czasie swoją opieką objęliśmy ponad 100 tysięcy noworodków, w tym ponad 25 tysięcy noworodków, które demonstrowały różnego rodzaju problemy chorobowe, takie, które często rozpoczynały się już w okresie ciąży i wymagały diagnostyki i leczenia po urodzeniu. Jesteśmy w unikalnym ośrodku perinatalnym. Mamy możliwość współpracy z położnikami, którzy oferują doskonałą diagnostykę prenatalną, którzy często mogą zaoferować również zabiegi prenatalne, mogą to być nawet zabiegi korekcyjne już w czasie ciąży, ale po urodzeniu współpracujemy też z innymi specjalistami, którzy są tuż obok w pawilonie pediatrycznym. Mam na myśli tutaj i kardiologów, i kardiochirurgów, neurochirurgów, chirurgów. Ta współpraca z innymi specjalistami w przypadku trudnych, istotnych schorzeń chorobowych jest nieoceniona. Stąd Instytut jest właściwie jedynym dotychczas tak kompleksowym ośrodkiem, który oferuje kompleksową opiekę nad pacjentką ciężarną i noworodkiem bezpośrednio po urodzeniu. W tej chwili klinika jest już po modernizacji. Zdobyliśmy tutaj środki finansowe z dwóch grantów Unii Europejskiej. Dysponujemy doskonałą aparaturą medyczną. Są to nowoczesne inkubatory, respiratory, które zapewniają wszystkie tryby wentylacji, które mogą być potrzebne w trakcie opieki nad noworodkami, pełne monitorowanie. Mamy doskonały inkubator, który współpracuje z rezonansem magnetycznym, także jeżeli jest taka możliwość to i potrzeba, to oferujemy takie badania pacjentom, którzy są w ciężkim stanie, którzy wymagają intensywnej terapii, a pomimo to możemy bezpiecznie takiego pacjenta przewieźć do zakładu diagnostyki obrazowej i wykonać nawet te najbardziej specjalistyczne badania. W tej chwili w klinice mamy 23 miejsca intensywnej terapii. To bardzo duży odcinek intensywnej terapii, ale poza tym mamy jeszcze 34 miejsca dla noworodków, które wymagają diagnostyki i leczenia, czyli jest to taki odcinek patologii, czy opieki pośredniej.
W swojej działalności koncentrujemy się głównie w klinice neonatologii na wcześniakach. Na wcześniakach, które często rodzą się o bardzo małej masie, czyli o masie poniżej 1500 gramów lub nawet o masie poniżej 1000 gramów. Wiadomo, że opieka nad tak małymi pacjentami będzie opieką długotrwałą, stąd nasza znajomość z pacjentami, która często rozpoczyna się jeszcze przed urodzeniem, trwa bardzo długo i stąd bardzo cenimy sobie też w klinice neonatologii współpracę z rodzicami. Rodzice nie są tutaj gośćmi, są współgospodarzami. Oni biorą udział w procesie terapeutycznym, są mile widziani, są zachęcani do kontaktu ze swoimi dziećmi. Jest możliwość kangurowania, czyli takiej opieki skóra do skóry, jest możliwość wzięcia tego pacjenta, jeżeli tylko jego stan pozwala na to, i przytulenia, poleżenia kilka godzin z tym pacjentem. Mamy mają naprawdę dosyć dużo swobody, mamy też pokój socjalny dla rodziców, tak żeby poprawić ich komfort pobytu tutaj w oddziale, a w przyszłości też chcemy poprawić komunikację z rodzicami, nawet komunikację na odległość, tak żeby mogli odbywać tak zwane wirtualne wizyty u swoich pacjentów, o ile tylko stan zdrowia tych dzieci na to pozwoli. Zespół, który pracuje w klinice neonatologii, to doskonali fachowcy, którzy przez ponad 25 lat pracy instytutu nabyli świetnych umiejętności i ogromnego doświadczenia. Są to neonatolodzy, są to pediatrzy. W tej chwili mamy też dużą grupę rezydentów, którzy w tych warunkach, mogę powiedzieć, że zdobędą szlify w neonatologii, naprawdę będąc doskonałymi specjalistami po ukończeniu specjalizacji. Mamy też bardzo zaangażowany zespół pielęgniarek, które szkolą się nie tylko w ośrodkach polskich, ale przede wszystkim w ośrodkach europejskich. Prowadzą też opiekę, taką formę opieki zindywidualizowanej, ukierunkowanej na potrzeby konkretnego pacjenta. To niesłychanie ważne w przypadku noworodka, który rodzi się o bardzo małej masie urodzeniowej i który zmienia środowisko. Z tego środowiska, w którym często powinien być jeszcze kilkanaście tygodni do momentu planowanego terminu porodu, a niestety zmienia środowisko na oddział intensywnej terapii. Więc tutaj każdy niuans opieki pielęgniarskiej przede wszystkim jest też niesłychanie ważny i muszę powiedzieć, że wpływa też na wyniki leczenia, które uzyskujemy my jako lekarze, więc współpraca pielęgniarek i lekarzy jest tutaj konieczna. W swoim zespole też mamy i fizjoterapeutę, i lekarza rehabilitacji, ale też mamy neurologopedę. Także ten zespół jest w tej chwili poszerzony i myślę, że zaspokaja potrzeby naszych pacjentów.
Poza wcześniakami też dużą grupę naszych dzieci to dzieci z wadami rozwojowymi i tutaj zabezpieczamy je bezpośrednio po urodzeniu. Często przygotowujemy je do zabiegu, wykonujemy specjalistyczną diagnostykę i te zabiegi najczęściej odbywają się już w pawilonie pediatrycznym. Tam trafiają do swojej docelowej kliniki, kliniki wad wrodzonych. Dużą grupę naszych pacjentów to w tej chwili dzieci z ciąż wielopłodowych, czyli bardzo często naszymi pacjentami są dzieci z ciąż bliźniaczych, trojaczych, czasami nawet ciąż czworaczych, a mieliśmy też w swojej historii dwukrotnie porody pięcioraczków. Duża grupa pacjentów to dzieci z infekcjami wrodzonymi, czyli zakażeniami wewnątrzmacicznymi. One też sprawiają dosyć dużo kłopotu, ale w zasadzie zajmujemy się wszelkimi schorzeniami i trafiają tutaj pacjenci nie tylko z regionu łódzkiego, ale też z obszaru całej Polski. Około 30% naszych pacjentów to dzieci z innych ośrodków, gdzie specjaliści opiekujący się pacjentkami w czasie ciąży, wiedząc, że tutaj jest możliwość wieloetapowego leczenia, kompleksowego leczenia, kierują te pacjentki nawet z najbardziej odległych zakątków Polski. Ośrodek oferuje też hipotermię leczniczą, to metoda leczenia dzieci z niedotlenieniem okołoporodowym. Rozpoczynaliśmy tę formę opieki jako pierwszy ośrodek w Polsce. W tej chwili w nasze ślady poszło już 20 innych ośrodków, także właściwie większość regionów Polski jest w tej chwili w tą formę opieki zabezpieczona. Ale koncentrujemy się też na diagnostyce ośrodkowego układu nerwowego i tutaj nie tylko na monitorowaniu funkcji mózgu, ale też na obrazowaniu mózgu. Także ten obszar jest w tej chwili dosyć intensywnie badany i myślę, że to jest też dosyć duża część naszej działalności. Muszę powiedzieć, że nasi lekarze w tej chwili posługują się doskonale ultrasonografią, również echokardiografią, także współpracując z kardiologami. Te umiejętności są ogromne i możliwość wykonywania badań nawet w godzinach popołudniowych i nocnych, w zależności od potrzeb danego pacjenta, jest w tej chwili w pełni zabezpieczona. Na zakończenie chciałam powiedzieć, że pracując w tym unikalnym ośrodku i przy tak doskonale zabezpieczonej klinice w świetną aparaturę medyczną, powiem, że mamy dosyć dużo satysfakcji z leczenia naszych pacjentów, z tego, że możemy dać rodzicom Wypisać dzieci w jak najlepszej kondycji, a wiemy, że wypisujemy je w coraz lepszym stanie zdrowia, monitorujemy ich stan później w poradni patologii noworodka. Ta praca daje dosyć, pomimo że jest pracą wymagającą ogromnego zaangażowania i pomimo, że jest to praca bardzo emocjonalnie czasami wyczerpująca, to zapewniam, że daje ogromnie dużo satysfakcji. Zapraszam.